Powrót Jacka Kurskiego i Joanny Kurskiej do Polski po zakończeniu misji w Banku Światowym zbiegł się z trudnym okresem dla Telewizji Polskiej, który teraz zmaga się z wyzwaniami zarówno wizerunkowymi, jak i finansowymi. Oczekiwanie na proces sądowy, zainicjowany przez Joannę Kurską, byłą szefową Pytania na śniadanie, przeciwko TVP, dodaje dodatkowego napięcia sytuacji. Kwestia domaganej kwoty 100 tysięcy złotych zadośćuczynienia przez Kurską wpisuje się w szeroki kontekst problemów, z którymi boryka się stacja, w tym masowego odpływu widzów. Jacek Kurski, obserwując spadki oglądalności TVP po swojej kadencji, może odczuwać mieszaninę emocji. Jego czas w TVP charakteryzował się ambitnymi planami i projektami, które teraz mogą wydawać się być podważane przez obecną sytuację stacji. Wspomnienie o Sylwestrze z dwójką przez Joannę Kurską podkreśla jej poczucie współodpowiedzialności i dumy z osiągnięć, realizowanych wspólnie z mężem. Niemniej jednak, nie wszystkie inicjatywy Jacka Kurskiego zyskały pozytywne przyjęcie. Kontrowersje wokół utworzenia serwisu swipeto.pl i powołania TVP World świadczą o trudnościach w osiągnięciu spójności między ambicjami a rzeczywistością percepcji publicznej. Krytyka zarówno koncepcji, jak i realizacji tych projektów, szczególnie w kontekście ich kosztów i skuteczności w dotarciu do odbiorców, podkreśla wyzwania, przed którymi stanęła stacja pod kierownictwem Kurskiego. Rozważania na temat przyszłości TVP, w obliczu tych wszystkich wydarzeń, skłaniają do refleksji nad kierunkami rozwoju mediów publicznych i sposobami, w jakie mogą one sprostać oczekiwaniom widzów oraz adaptować się do zmieniającego się krajobrazu medialnego. Powrót Jacka i Joanny Kurskich do kraju otwiera nowy rozdział w ich życiu, jednocześnie będąc świadectwem ciągłych turbulencji w polskim mediach publicznych. Projekt swipeto.pl, inicjatywa Telewizji Polskiej, od początku swojego istnienia spotykał się z wyzwaniami i krytyką, zarówno w zakresie doboru treści, jak i nazwy, która nie była łatwa do zapamiętania dla potencjalnych użytkowników. Początkowa redakcja licząca 30 osób z czasem uległa zmniejszeniu, co może świadczyć o wewnętrznych trudnościach projektu. Osiągnięcia portalu w 2023 roku, z odwiedzinami na poziomie 660 tysięcy osób, mogą wydawać się nieproporcjonalnie niskie w stosunku do zainwestowanych środków i oczekiwań. Telewizja Polska podkreśliła, że działalność swipeto.pl nie była skoncentrowana na generowaniu przychodów, co stawia pod znakiem zapytania główny cel i przyszłość tego przedsięwzięcia. Koszty utrzymania serwisu, które do końca maja 2023 roku wyniosły 21,6 miliona złotych, są znaczące i podnoszą kwestie dotyczące zarządzania finansami publicznymi oraz strategicznego planowania w TVP. Najwyższa Izba Kontroli wyraziła swoje obawy, wskazując, że proces tworzenia swipeto.pl charakteryzował się brakiem rzetelności i niegospodarnością. Taka ocena wskazuje na potrzebę dokładniejszego przemyślenia i lepszego planowania projektów cyfrowych przez instytucje publiczne, zwłaszcza w kontekście ich znaczenia dla publicznej misji i odpowiedzialności za wykorzystanie środków publicznych. W świetle tych wyzwań swipeto.pl stoi przed koniecznością dokonania przeglądu swojej strategii i celów, aby lepiej sprostać oczekiwaniom odbiorców i efektywnie wykorzystać zasoby, które zostały w nie zainwestowane. Projekt ten jest przykładem, jak ważne jest dostosowanie nowych inicjatyw mediowych do zmieniającego się środowiska cyfrowego oraz zapewnienie, że inwestycje publiczne przynoszą wartość dodaną społeczeństwu. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.